W imieniu marszałka Senatu Rzeczypospolitej Polskiej Stanisława Karczewskiego proszę o głos senatora profesora Jana Żaryna.
Panie ministrze, pani minister, szanowni państwo, szczególnie także zaprzyjaźnieni, jak Teofil Lechowicz, wszyscy, którzy tutaj ze S W A P-u państwo są, bardzo serdecznie państwa witam. Wszystkich, którzy zgromadziliśmy się tutaj, by oddać należny hołd tym wszystkim Polakom, którzy znaleźli drogę poprzez wspólną wartość, którą posiadali w sobie, patriotyzm, miłość do ojczyzny, drogę do Błękitnej Armii. Błękitna Armia powstała wprawdzie, i trzeba to także podkreślić, dzięki naszemu sojusznikowi w czasie pierwszej wojny światowej, dzięki państwu francuskiemu. Prezydent Henri Poincaré tym rozkazem niewątpliwie na e, wieki wpisał się w te pozytywne, dobre karty pokazujące związek między Polską a Francją. Ale przy tej okazji, oddając to, co należne Republice Francuskiej, trzeba także wspomnieć i wymienić tych, którzy spowodowali, że ta wspaniała polska armia została skierowana na front w tysiąc dziewięćset siedemnastym, potem w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku zdążyła jeszcze przed zakończeniem wojny wziąć w niej czynny udział. Z jednej strony był to niewątpliwie ten polski wielki patriota, pianista, kompozytor, którego nazwisko niech tutaj wybrzmi w sposób jednoznaczny, bo mu się to należy, Ignacy Jan Paderewski. To bez wątpienia jego wspaniała misja dyplomatyczna. Oklaski Paderewskiemu się należy. Jego wspaniała misja patriotyczna, Polska w Stanach Zjednoczonych i bez wątpienia jego osobisty wpływ na ówczesnego prezydenta Stanów Zjednoczonych Thomasa Woodrowa Wilsona spowodował, że byliśmy wówczas świadkami fenomenu. Fenomenu polegającego na tym, że prezydent Stanów Zjednoczonych Państwo, które weszło do wojny, zgodził się na to, by Polonia tam mieszkająca mogła zasilić armię nie amerykańską, ale polską na kontynencie, która stanie się częścią wojska polskiego. Ile wspaniałego talentu dyplomatycznego w tym człowieku być musiało, żeby taki wynik osiągnąć. Drugą osobą, którą trzeba w tym kontekście wspomnieć, i nie byłbym sobą, gdybym jej nie wspomniał, nie wspomniał, to prezes Komitetu Narodowego Polskiego we Francji Roman Dmowski i jego najbliżsi współpracownicy. To on spowodował piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, że powstał Komitet Narodowy Polski, który został zainstalowany w Paryżu na Avenue Kléber. Mam nadzieję, że tam stosowna tablica kiedyś będzie zamontowana. Mamy stulecie powstania Komitetu Narodowego Polskiego w tym roku. I prezes komitetu Roman Dmowski spowodował nie tylko to, iż państwo francuskie przyjęło komitet jako oficjalną reprezentację przyszłego państwa polskiego, ale także spowodował, że ta armia, armia polska formowana w dużej mierze dzięki temu porywowi patriotyzmu Polonii amerykańskiej i kanadyjskiej, że została odinstalowana od państwa francuskiego, któremu należne słowa hołdu oddałem, i została zainstalowana przy Komitecie Narodowym Polskim. Czyli stała się autentycznie armią polską. Generał Józef Haller, gdy przybył w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku po brawurowych czynach mających związek z wschodnim frontem wojny pierwszej światowej, stał się postacią niezwykle ważną, ponieważ Komitetowi Narodowego Polskiemu nie brakowało intelektu, nie brakowało patriotyzmu, ale brakowało im osoby, symbolu, ale także osoby kompetentnej, która by stanęła na czele tejże armii. Jeżeli Państwo klaskali Ignacemu Paderewskiemu, Romanowi Dmowskiemu, to proszę teraz o to samo wobec pamięci o generale Józefie Hallerze.
I żeby Państwu nie zabierać zbyt dużo czasu, to jednak jako historyk muszę to swoje wystąpienie zakończyć taką sentencją, która niech nam mówi głośno, do czego my Polacy jesteśmy zdolni. Otóż, proszę Państwa, myśmy naprawdę jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku jeszcze wszystkiego nie wiedzieli. Nie wiedzieliśmy, jaki będzie kształt państwa polskiego, nie wiedzieliśmy, jak nawet wewnętrznie elity polskie się dogadają w imię tego najważniejszego, łączącego Polaków marzenia odzyskania niepodległej po stu dwudziestu trzech latach. Ale dzięki tym osobom, które wymieniłem, myśmy militarnie i politycznie stanęli po właściwej stronie. To znaczy byliśmy zwycięzcami. Myśmy wygrali pierwszą wojnę światową. I efektem tego zwycięstwa, proszę Państwa, było to, że zjednoczona Polska, zjednoczona dzięki tym dwóm wybitnym postaciom, które potrafiły się dogadać, mówiąc kolokwialnie, czyli dzięki Józefowi Piłsudskiemu i Romanowi Dmowskiemu, byliśmy reprezentowani podczas wersalskiego traktatu jako współtwórcy pokoju światowego. Proszę mi wskazać w historii Polski taki moment, w którym mając tak mało, osiągnęliśmy tak wiele. Byliśmy zwycięzcami, formowaliśmy świat po pierwszej wojnie światowej, dzięki temu, że wzięliśmy udział w tym wielkim dramacie ludzkości, ale jednocześnie wielkim dziele, dzięki któremu wiele narodów odzyskało nie tylko prawo, a realny byt państwowy, w tym Polska, która po stu dwudziestu trzech latach się z tej niewoli wydobyła. I naprawdę ostatnie zdanie. Armia Błękitna składała się z bardzo wielu, wielu tysięcy Polaków. Wśród tych, którzy zasilili tę armię, znajdowała się, jak wiemy, Polonia amerykańska i kanadyjska. Ale w tym miejscu i dziś warto przypomnieć w kontekście stu pięćdziesiątej rocznicy obchodów rocznicy powstania Towarzystwa Gimnastycznego Sokół, że to właśnie Sokoły to była ta wielka szkoła polskiego patriotyzmu, dzięki której zasilona została w dużej mierze Armia Błękitna. Jeśli Państwo Są jeszcze ochotni do tego, żeby wyrazić oklaskami zgodę na moje słowa, to bardzo proszę, sokołom się to należy, a dziś są tutaj także reprezentowani. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy. Głos zabierze w imieniu prezesa Rady Ministrów.